Chcesz kupić nowoczesnego sedana klasy premium i wyróżnić się na firmowym parkingu? Sprawdź Jaguara! Jaguar XE to sedan, który z wyróżnieniem ukończył szkołę o profilu sportowym i na dodatek zrobił sobie fakultet ze współczesnego wzornictwa. A ten design z pazurem, który można jeszcze bardziej podostrzyć, wybierając wersję stylizacyjną R-Dynamic, nie składa obietnic bez pokrycia. W długiej trasie w trybie komfort Jaguar XE pozostaje spokojny i komfortowy, jak na limuzynę klasy premium przystało. Wspiera cię rozbudowanymi asystentami jazdy, matrycowymi światłami LED i świetnie wyciszonym wnętrzem. Ale wystarczy pierwsze kilka zakrętów, żebyś poczuł, że XE to samochód dla ambitnego kierowcy i to niezależnie, czy wybierasz napęd na wszystkie koła, czy tylko na tył, 180-konnego diesla, czy 300-konną benzynę, adaptacyjne czy sportowe zawieszenie. XE trzyma się drogi, jakby od tego miała zależeć reputacja królowej Elżbiety i angażuje jak najlepsze seriale na Netflixie. Po prostu zaraz po zakończeniu jednej przejażdżki chcesz od razu rozpocząć kolejną. Takie samochody trzeba szanować. Wrażeniami z jazdy Jaguarem XE cieszysz się we wnętrzu dopracowanym co do pojedynczego szwa, otoczonym mięciutką skórzaną tapicerką, nowoczesnymi technologiami i atmosferą klasy premium. Możesz mieć tu aż 4 czytelne wyświetlacze. Raz, dwa, trzy, cztery. Jest też miejsce na indukcyjne ładowanie telefonów, 16-głośnikowy system Meridian Surround Sound, który doceniłby nawet Hans Zimmer, wyświetlacz HUD, Android Auto, Apple CarPlay, kamery 360, system automatycznego parkowania, przeglądarka internetowa, podgrzewana kierownica czy pokładowy hotspot. To jak? Szukasz nowoczesnego sedana, którym wyróżnisz się na firmowym parkingu? Sprawdź Jaguara XE.